Przed dzisiejszym spotkaniem oczekiwania są ogromne. Nie wiem jak Państwo, ale my liczymy na świetne widowisko i grad bramek. Transmisja już za chwilę. Witamy Państwa serdecznie. Szykuje nam się tu wieczór pełen piłkarskich emocji. Pierwszy gwizdek powinien zabrzmieć już za chwilę. Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Proszę Państwa, wreszcie rusza Serie A. Wszyscy mieliśmy już dość czekania. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Oczekiwania przed tą ekipą są duże. Mają powalczyć o miejsce w przyszłorocznej UEFA Champions League. Ważne, żeby dobrze wejść w sezon.
A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Piłkę otrzymuje Milinkowicz-Savic. Podanie do Luisa Alberto. Nie jest łatwo wejść do drużyny i od razu nadawać na tych samych falach co reszta. Ciekawe, jak poradzi sobie w tym debiucie.
Potrzeb.
Victor Osimhen? Nie ma gola! Co za interwencja! Proszę Państwa, dochodzą do nas informacje, że jest gol w meczu Lecce.
Mamy pierwszą bramkę dla drużyny Lecce. Mamy w ten sposób wyrównanie na jeden jeden. Za nami dopiero siedem minut tego meczu.
Dziękujemy za tę informację. Milinkowicz-Savic. Felipe Anderson. Atak pozycyjny. Kombinują, jak przedrzeć się w pole karne. Piłkę przyjmuje Luis Alberto. Przyjmuje Milinkowicz-Savic. Yuri Berchiche. Musi poszukać miejsca na strzał. Tak trzeba bronić w szesnastce. Politano. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. Sędzia odgwizduje spalonego. To wszystko było na granicy.
Piłka opuściła plac gry. Out. Piotr Zieliński. Teraz Eder Militao. Diego Demme. Demme. Politano kontroluje piłkę. Czy będą zaraz prowadzić? Nie ma! Obronił ten strzał. Pole karne, głęboko teraz. Proszę Państwa! Otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Spójrzmy teraz na powtórkę tego gola. Zaczęło się od stałego fragmentu gry. Dobrze rozegrany rzut rożny, a i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Victor Osimhen.
Yuri Berchiche. Alessio Romagnoli. Felipe Anderson. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. I z piłką Immobile. Piłkę dostaje Luis Alberto. Może teraz wyrównać? Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Zieliński. Piotr Zieliński. Victor Osimhen. Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
Kapitalne to rozegranie i dogranie. Ładnie sobie tam poklepali, ale znakomicie też zachował się sam strzelec. Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
dwa do zera. Gramy dalej.
Con il numero nove, Victor Osimhen.
Coś wisi w powietrzu. Ładnie przesuwają grę do przodu. Aut dla drużyny przeciwnej po tej dobrej interwencji. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Yuri Berchiche. Uwaga, wywołuje alarm w defensywie. Dobry pomysł. Akcja nabiera impetu, ale zablokowany ten strzał. No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing. Jeszcze raz blokuje strzał. Świetnie się zachował we własnym polu karnym.
Miejscowa drużyna zdominowała posiadanie piłki, goście z rzadka mogą ją powąchać. Cóż, prowadzą, mogą dać trochę pograć przeciwnej drużynie, przegrupować się, zacieśnić szyki. Tyle, że bieganie za piłką jest bardziej męczące niż bieganie z piłką, więc na dłuższą metę to może nie być taki dobry pomysł.
Tymczasem może się tu zrobić groźnie. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Politano. Cierpliwie teraz wymieniają piłkę pod nosem przeciwnika. Ale budowana akcja ofensywna bierze jednak w łeb. Nic z tego nie będzie. I z piłką Immobile. Publiczność domaga się strzału. Proszę Państwa, mamy gola! A więc tracą już teraz tylko jedną bramkę.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Politano. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Piłka podana do Politano. Ależ interwencja w polu karnym. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Kolejna akcja, ciekawe jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. I jest! Umieścił piłkę w siatce! Prowadzą teraz już dwoma golami.
Widzimy w powtórce, że świetna była to wrzutka. Piłka szła na dobrej wysokości, wystarczyło dołożyć głowę, nie musiał nawet podskakiwać, tylko skierował piłkę do siatki.
Na tablicy wyników trzy do jednego.
Assegno la formazione ospite con il numero venti Piotr Zieliński.
Yuri Berchiche. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Nie, to nie mogło zaskoczyć. Militao teraz. Trudno było się ostatnio nie natknąć na plotkę o tym transferze. Teraz mamy potwierdzenie. Milan Skriniar przeniósł się do londyńskiej Chelsea.
Ciekawe, jak odnajdzie się w nowej ekipie. Na pewno wszyscy tu na niego liczą. Pytanie, czy szybko zaadaptuje się do taktyki.
Milinkowicz-Savic. Milinkowicz-Savic. Czyżbyśmy mieli rzut karny na innym stadionie? Posłuchajmy informacji ze studia.
Tak, sędzia podyktował rzut karny dla drużyny gości. Bramka jednak nie padła. Taka dogodna okazja. Piłkarz może mieć pretensje tylko do siebie. Na tablicy wciąż widnieje zatem wynik dwa do jednego. Jest pięćdziesiąta dziewiąta minuta meczu.
Michele Di Giovanni è atteso in biglietteria dello stadio.
Dziękujemy za te informacje. Felipe Anderson z piłką. Dobrze to teraz rozgrywają. Czekają, aż gdzieś rywale zgubią krycie. Chcieli utrzymać się przy piłce. Bezskutecznie.
No tak, żeby być arbitrem trzeba mieć grubą skórę. Kibice go teraz rugają, ale skoro nie widział tam faulu na karnego, to gramy dalej.
Zieliński przyjmuje piłkę. Uwaga, groźnie! Obiecujący, groźny atak, ale jeszcze lepsza interwencja. Przytomne zachowanie w obronie. Przypominamy, że już niebawem kolejne piłkarskie emocje tylko u nas. Zapraszamy serdecznie.
Myślę, że może być tam ciekawie. Żadnej z drużyn nie brakuje argumentów, więc należy się spodziewać otwartego spotkania.
A teraz będzie dobra okazja.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa.
Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
La partita con il numero trentadue Danilo Cataldi.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Entra con il numero cinque Mattias Vecino. Avvicendamento nelle file della formazione ospite.
Piłka podana do Politano.
Lascia il campo con il numero quattro Diego Demme.
Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu.
Dentro con il numero sette Elif Elmas.
Sztab szkoleniowy postanowił dodać trochę nowej energii drużynie. Mamy zmianę. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. I z piłką Immobile. Dobrze blokuje to uderzenie. Szansa na kontakt! Świetnie! Znów zblokowany strzał. Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Felipe Anderson kontroluje piłkę. Za chwilę wznowią z narożnika boiska.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa. Esce dal campo con il numero venti Mattia Castagne.
Mamy sygnał z ławki. Nastąpi zmiana. Ciekawe, co pokaże nowy gracz.
Entra in campo con il numero nove Pedro.
Aj, byłem niemal pewny, że to wpadnie. Ale po tym strzale głową piłka przelatuje tuż obok słupka.
Szkoda, bo to było naprawdę niezłe uderzenie. Ze stanowiska komentatorskiego wydawało się w pierwszej chwili, że mamy gola. Cóż, może następnym razem.
Piłka do Lozano. Piłka zagrana dołem w pole karne. Proszę Państwa, dochodzą do nas informacje, że jest gol w meczu Lecce.
Tak, to jest kolejny gol dla Lecce. Bramkę zdobył Di Francesco. Pokonał bramkarza celnym uderzeniem głową. Prowadzą więc trzy dwa. Minęła siedemdziesiąta siódma minuta.
Bardzo dziękuję za informację. Rodzi się kontra. Jak to spróbują rozegrać? Okazja! Nie zepsuć tego! Gol! Gol! Trzy razy gol! Bo to jego trzecie trafienie!
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Popatrzmy na ten strzał. Od razu było widać, że piłka wyląduje w bramce. Ręce same składają się do oklasku.
Assegno la formazione ospite con il numero nove Victor Osimhen.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić.
Immobile. Dobre teraz podanie, zapowiada się groźna sytuacja. Jest dużo miejsca na skrzydle. Podanie do Zielińskiego. Czy zdoła strzelić? Nic z tego, przerywa akcję wejście obrońcy. Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali. Ale przymierzył! Wykonywanie rzutów wolnych to prawdziwa sztuka.
Popatrzmy na to ponownie, bo strzelec popisał się wprost brylantową techniką. Najwidoczniej udoskonalał ten element gry godzinami, bo niełatwo uderzyć taką odchodzącą piłkę, żeby wpadła do bramki. Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna, bo plan zrealizowany w dwustu procentach.
Na tablicy wyników pięć do jednego. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. I z piłką Immobile. Świetne, prostopadłe zagranie. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Piłka podana do Politano. I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.
Wydawało się, że na inaugurację sezonu
Rusza więc pierwsza połowa. Nie ma! Obronił ten strzał. Pole karne, głęboko teraz. Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie... Może teraz wyrównać? Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada. Piotr Zieliński.
Victor Osimhen? Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo. I z piłką Immobile. Publiczność domaga się strzału. Proszę Państwa, mamy gola! A więc tracą już. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. I jest! Umieścił piłkę w siatce! Prowadzą teraz już dwoma golami. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie.
Aj, byłem niemal pewny, że to wpadnie. Ale po tym strzale głową piłka przelatuje tuż obok słupka. Gol! Gol! Trzy razy gol, bo to jego trzecie trafienie. Ale przymierzył. Wykonywanie rzutów wolnych to prawdziwa sztuka.
There's one other thing I wanted to talk to you about. It's rather personal. There is one thing. Oh. One, one thing.